W dzisiejszym programie Omin Korki wybierzemy się na wszystkie najważniejsze budowy w Krakowie. Zaczynamy od Ronda Ofiar Katynia. Tutaj spróbujemy odpowiedzieć na pytanie dręczące wszystkich krakowian. Czy zdążą do grudnia? Jak postępują prace przy przebudowie Ronda Ofiar Katynia?
Tak jak Państwo widzą, w obecnej chwili realizujemy prace związane z budową estakady. Jest realizowany mur najazdowy na estakadę oraz pale pod estakadę. W tym tygodniu ruszą prace związane z budową tunelu. Końcem miesiąca sierpnia będziemy asfaltować ulicę Konrada oraz ulicę Radzikowskiego. Także początkiem października będziemy chcieli zmienić organizację ruchu. Pojadą Państwo już nowymi asfaltami.
Czy jest szansa, że przebudowa Ronda Ofiar Katynia zakończy się w grudniu?
Szanowni Państwo, będziemy się starać, żeby się zakończyło w grudniu. Niemniej jednak pierwszym takim efektem, który Państwo zobaczą, będzie to tarcza ronda. Tarcza ronda powinna być gotowa w miesiącu grudniu. W późniejszym terminie będzie gotowy tunel i estakada.
Co oznacza to, że będzie gotowa ta tarcza ronda?
Będą się Państwo poruszali poziomem 0. To jest poziom jakby sprzed remontu.
Czyli będzie jeździło się łatwiej.
Tak, będzie się jeździło łatwiej, dużo łatwiej.
A jakie są najważniejsze przyczyny opóźnień ewentualnych na rondzie?
Jest ich kilka. Raz procedura administracyjna. Dwa, właściciele gruntów, którzy bronią swojej własności i nie udostępnili ich zgodnie z tym, co wcześniej deklarowali. Pogoda, duże powodzie. No i teraz deszcze, które są przyczyną tego, że cały czas od każdego dnia trzeba praktycznie zaczynać robotę od nowa, spompowywać, zabezpieczać. Jest za miękko, grunt nie nadaje się praktycznie bezpośrednio do podbudowy. Trzeba go wymienić do nawet 2 metrów.
Teraz jesteśmy na ulicy Dominikańskiej. Tutaj prace postępują zgodnie z planem, a nawet lepiej. Być może niebawem już przez skrzyżowanie pod Filharmonią przejadą tramwaje.
Tak, to jest prawda. Wykonawca, widząc te trudności, które występują komunikacyjnie w tym rejonie miasta, przewiduje między 25 a 30 września uruchomienie komunikacji na odcinku ulicy Staszewskiego i Zwierzynieckiej i przerzucenie ruchu kołowego w ulicy Franciszkańskiej na drugą stronę i prowadzenie w dalszym ciągu robót i zakończeniu ich w granicach 29 października.
Jesteśmy na ulicy Pułanki, tuż obok placu na Rybitwach. Już za chwilę to skrzyżowanie zostanie otwarte. To jest takie strategiczne skrzyżowanie dla tej części Krakowa. Dlaczego ono jest takie ważne?
Skrzyżowanie to jest ważne z tego punktu, gdyż łączy Nową Hutę z ulicą Bieżanowską oraz nowo budowany węzeł Bieżanów, czyli droga ekspresowa S7, z centrum Krakowa, czyli z ulicą Nowohucką, ulicą Lipską i szybkim tramwajem.
Kiedy Państwo planują zakończyć remont w tym rejonie?
Roboty budowlane chcemy bezwzględnie zakończyć w pierwszej dekadzie listopada. To umożliwi w tym roku szybkie połączenie w kierunku z Rzeszowem, z Wieliczką, z autostradą tej części miasta.
Pokazaliśmy Państwu trzy najważniejsze inwestycje drogowe w mieście, które, jak się zakończą, miejmy nadzieję, pozwolą ominąć korki albo przynajmniej znacznie je zmniejszą.
A do tego czasu bardzo prosimy o stosowanie się do tymczasowej organizacji ruchu. Prosimy o wyrozumiałość, niestety te utrudnienia są niezbędne. Jeżeli mają Państwo natomiast jakieś uwagi co do organizacji ruchu, prosimy o maile na adres rzecznik@zikitkraków.pl. Te wszystkie maile trafią do kierowników budów, którzy odpowiadają za budowy i mają taką możliwość, żeby wprowadzić zmiany, jeżeli one będą rozsądne, jeżeli one będą potrzebne, jeżeli one nie będą w sprzeczności z planami budowy.